5, 4, 3, 2, 1.
Dzień dobry. Marzec z Cinemarzeniem zaczniemy spektakularnie, bo od podróży w kosmos. Właśnie wokół tego tematu krąży fabuła francusko-niemieckiego filmu Proxima. Reżyserką, ale i scenarzystką tej produkcji jest niezwykle utalentowana Alice Winocour, która w swoim dorobku ma m.in. Cezara za scenariusz do filmu Mustang. Co ciekawe, i Proxima ma swoje nagrody. Mam tutaj na myśli dwa prestiżowe wyróżnienia na jednym z najważniejszych europejskich festiwali, jaki co roku odbywa się w hiszpańskim San Sebastian. W roli głównej na wielkim ekranie zobaczycie Państwo Ewę Green, aktorkę, którą kojarzyć możemy z rolami w takich klasykach jak Casino Royale, Królestwo Niebieskie czy Marzyciele Bernardo Bertolucciego. Wcieli się ona tutaj w rolę astronautki Sary, która próbuje pogodzić zawodowe ambicje z macierzyństwem. Co z tego wyszło, przekonacie się Państwo już 15 marca od godziny 16 w kinie Marzenie. Do zobaczenia.